Siemanko, tu Kebson, świat kurczaków z Rożna to temat, który chciałbym rozwijać w nowym roku i dziś wleci taka krótka zajawka, natomiast w tym wątku bardzo liczę na wasze polecenia z różnych miast. Zawsze a propos jakiejś tam wycieczki kolejnej do danego miasta postaram się odwiedzić lokal z kurczakami z Rożna. W Warszawie znam kilka lokali, to raczej nie trzeba, ale jak znacie jakieś coś takie mniej popularne, to też możecie pisać. Powoli będę tutaj sobie odhaczał te miejscówki. Dziś jesteśmy w Hali Mirowskiej w Warszawie, a z racji, że z siedzeniem tam było trochę ciężko, to ja postanowiłem sobie wziąć udko z kurczaka, żeby szybko zjeść, a jednocześnie żeby mieć materiał i coś się wypowiedzieć. Miejscówka nazywa się ROFL, kurczaki z Rożna i tak jak mówiłem, znajduje się w Hali Mirowskiej. Robiłem dwa podejścia do tego miejsca, bo za pierwszym razem podszedłem i udek nie było. Podszedłem za 2 godziny, bo akurat sobie pospacerowałem i już udało się kupić. To pokazuje, że schodzą w miarę na bieżąco. Ja za udko zapłaciłem 7 zł, natomiast pół kurczaka kosztuje 14, a cały 28. Zrobiłem przebitkę, jak to wygląda, zatem można zobaczyć kurczaki na ruszcie, ale skupmy się powoli na jedzeniu. Udko świeże, dość soczyste, ale kurczak z Rożna to kojarzy mi się z taką chrupiącą skórką. Tutaj tego brakowało, bo była lekko gumiasta, ale powiedzmy, że to dopiero początek mojej drogi z kurczakami i wszystko co najlepsze to dopiero przede mną. Być może wynika to z faktu, że powinno to łódko dłużej spędzić nad opiekaczem, a może w tym miejscu po prostu tak podają. W środku był miękki ten kurczaczek, tak jak mówiłem, całkiem soczysty, zresztą widać to po palcu, jak trzymałem z tego kurczaka aż ciekło, można powiedzieć, że aż puszczał soki. Dziś nie będę się rozgadywał, bo w tym segmencie, że tak powiem, dopiero uczę się oceniać, więc jak są tutaj jakieś mądre głowy, to możecie napisać, na co zwracać uwagę w przyszłości, jak będę zamawiał sobie kurczaki. W przyszłej recenzji zrobię to bardziej szczegółowo, tak jak zawsze metodą prób i błędów będę starał się rozwijać w tej działalności. Za 7 zł człowiek coś przekąsił, nie chciałem brać połówki, bo tam i tak rozsiadłem się na gaśnicy, to nie stolik, tylko jakaś gaśnica czy coś tam, jakaś pucha, to tam się rozstawiłem i jedną ręką operowałem łódkiem, a drugą nagrywałem to, żeby nie oświnić kamery. Zamówiłem sobie, to wtedy nie zamawiałem sobie ćwiartki. No i to tak wyszło, żeby właśnie móc operować spokojnie jedną ręką, to wziąłem sobie to udko za 7 zł przekąszone, na małego głoda i na chwilkę wystarczyło, ale jakbyście celowali w to polecenie, to polecam coś większego, bo apetyt tylko został pobudzony, ale to może i dobrze, bo nie było to nic specjalnego, żeby jakoś tam szczególnie może to polecać, albo żeby teraz sobie pluć w brodę, że nie zamówiłem czegoś większego. Te bardziej medialne lokale w Warszawie myślę, że zrobią lepszą robotę, a na dziś wlatuje ocena 5, czyli poprawnie, ale bez szału. Pozdro.